Yo, yo, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie, CSGO Skins na naszych ekranach, czyli nasza ulubiona strona, na której ci oczywiście robimy profit. Jak zawsze, aż łyk wody sobie muszę wziąć. Pijcie wodę. Pamiętajcie, nie jakieś kolorowe czy jakieś inne syfy, tylko wodę, czystą. Tak czy siak, przechodzimy sobie oczywiście teraz, co tu się odpierdziela? Nie wiem, co się odpierdziela. Tak czy siak, tworzymy sobie oczywiście case battle, 61 zł. Coś trzeba z tym zrobić, więc wchodzę sobie i sprzedaję mojego karambita Tiger Tootha, no piękne, cudowne to, ale no ja content muszę robić, panie, content oczywiście. Więc wejdziemy sobie codzienne najlepsze bitwy i być może coś by się tutaj udało takiego znaleźć ciekawego. Mamy tutaj na przykład, z tego co widziałem, o, tu jest potężna bitwa. To jest potężny zawodnik, nie ma co. Mamy Asaksa oczywiście tutaj. Mamy jeszcze, z tego co widziałem, gdzieś tutaj Vaxes przeleciał. O kuźwa, ale fajna bitwa od Vaxesa, ty. Za 5 koła? Ty, no chłopie, co mu z tego poleciało? W sensie ja nie wiem, szczerze, nie da się tego przewinąć niestety, więc nie zobaczę od razu jakby gotowego wyniku. No ale dobra, raz się żyje. Zainwestowałem. On to robił na standardzie? On aż tak w siebie wierzy? Jedna skrzynia na Oula? No dobra. Tyle procentówek. Szczerze chyba dawałbym underdoga. Ale okej, kopiujemy bitwę Denisa znowu. Oczywiście autentyczny, oryginalny content, czyli kopiowanie bitw innych twórców, to jest to, co lubimy najbardziej. Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my dodajemy Isamu i może nie Rosso, bo Rosso dajemy zawsze, no to teraz też dodamy Rosso. Okej, no zdarza się i tak w życiu. Jednak po krótkim namyśle dodamy jednak Rosso i mamy. Lecimy z tym koksem, 17 skrzynek przed nami. Manowar, okej, to jest bardzo fajna AWP, ze skrzyni Chroma oczywiście. Naprawdę fajnie, że ona tutaj poleciała, bo aż po prostu miło się zrobiło, jak się na taką ładną AWP patrzyło. Tymczasem to jest typ klasyczny, więc teraz fajnie byłoby trafiać. AWP Hyper Beast, każdy trafił Hyper Beasta! No właśnie, ta skrzynia jest jakaś naprawdę przemocarna. Niby to jest 50-50, ale z drugiej strony no te AWP naprawdę często się tu zdarzają te Hyper Beasty, więc milusio, przyjemnie, to mi się podoba. Tak trzeba żyć. O kuźwa, ale i samo trafia 3 AWP pod rząd, to jest 50-50 Houston, co ty robisz? Co to ma być w ogóle? A ja trafiam jedną, no zarąbiście. Ja pierdzielę, trafiam 1 na 4, no nie? Chłop trafił 3 na 4, dobra, nie mam pytań, zdarza się i tak, ale być może przy kolejnych procentówkach let's... No nie, dlaczego? To jest najgorszy drop z tych procentówek. A tak to moje procentóweczkowe szczęście właśnie poszło się walić, tak? No bo skoro trafiłem coś takiego, no to już raczej nic mi teraz nie poleci. No raczej nie, raczej nic. Ech. No dobra. 3 Tigery jeszcze, potem mamy Luxuriusy. Mamy skrzynię z nożami, mamy ametysta i mamy Oula. Jak coś będziemy się modlić do Oula zawsze, no nie? Bitwa za 5 koła, tam Owl za 840. Jak ten Owl nic nie odda, to naprawdę będzie turbo, turbo przykro. Liczę na swojego farta, liczę... Że ten karambit nie mógł polecieć, no. No po prostu no nie mógł, no nie? To, że zainwestowałem karambita, to nie mógł po prostu taki polecieć. No po prostu kuźwa nie mógł, no i pewnie survival mu poleci. Survival dla Szymona, no jasne, dajcie mu, dajcie mu. A takiemu fijakowi biednemu to nie dacie, tak? Dobra, dacie, okej, jesteście super jednak, CSGO Skins the best. Dobra, ej, tu jest 20 zł różnicy tylko i wyłącznie.
Ej, no dobra, let's go, talon dla mnie! Dobra, cofam wszystko, co powiedziałem. 1000 złotych przewagi, lecimy grubo. Teraz nie ma wycofki, nie może teraz się nie udać. Falsior jeszcze na moim koncie z ametysta. Tak jest, ale potężny profit, 4400. No błagam, tylko żeby tu on nikomu nie poleciał. Let's go, będzie moje, będzie moje. Jestem potężny, jestem najlepszym graczem na tej stronie. 9,5 tysiąca, dzięki Denis, no buziaczek dla ciebie. No i mamy to, mamy profit z batli 4,5 tysiąca złotych, czyli tyle, co praktycznie ostatnim razem się przegrało. Więc no tak jak to widzicie, tak to jest, raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się wygrywa, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Tak czy siak teraz akurat wygrałem, więc jest super, to mi się podoba. Czy to wszystko chcę sprzedać? Chyba tak, bo potem nie chcę sprzedać wszystkiego po kolei. Chociaż szczerze najchętniej to jednak nie. Najchętniej to bym sobie właśnie jeszcze tak dał na giereczkę, bo chcę przetestować jedną battle. Nie będę ukrywał, drogi widzu, chcę przetestować jedną battle i zrobimy teraz, tylko właśnie wygrałem. Ale wygrałem na klasyku, więc idealnie underdoga tworzymy, no oczywiście, że tak. Nowa bitwa. Dodaj skrzynię, lecimy sobie właśnie, Tigery, tylko pytanie, w które Tigery bym chciał pójść. A najpierw jeszcze sobie przed tym sprawdzę takiego Tigera na surowo, jak to wygląda. 190 zł, wersja 1% i teraz, aha, i my tutaj mamy... Okej, to jest jakby to, ten procent decyduje tylko o szansie na Karambita Tiger Tootha, z tego co widzę, tak? Chyba tak, chociaż jeszcze coś tu się zmienia? Nie, zmienia się tylko i wyłącznie, a jeszcze, czekajcie, zmienia się. Zmienia się Bayonet Tiger Tooth i Karambit Tiger Tooth. Nie, w tej 2% mamy 2% na M9 i 2% na Tiger Tootha. Aha, okej. A tutaj w 3% mamy tylko jeszcze, że 2% dochodzi do tego Bayoneta i mamy 3% na Karambita. Okej, no to teraz rozumiem, jak to działa. Czyli tutaj mamy 10% jakby na to, że poleci jakiś Tiger Tooth, tutaj mamy 6%. Rozumiem, no dobrze było to skumać, bo tak na dobrą sprawę tak klikałem i myślałem, w sumie tam wielkiej różnicy nie ma, czy 1 czy 3%. A jak się zrozumiało zasadę, ma to sens, ma to rację bytu. Więc lecimy sobie z trzema takimi skrzyneczkami. Czy jeszcze jedna będzie upchana? Będzie upchana? No kuźwa, 20 zł, chłopie, chłopie, czy ty widziałeś, co ja cię wygrałem? Weź ty 20 zł, to ja robię w ten sposób i już mam, tak? Lecimy. Case Battle oczywiście, nowa bitwa, dodaj skrzynię i robimy sobie teraz w takim razie tego Tigerka. Trzy takowe skrzynie, no 4 nie stać, 3, cyk. No nawet tutaj 2% jeszcze się udało wepchać. Underdogi 4 osoby. I teraz oczywiście, że im nie leci. W sensie im właśnie leci. Sorry, tego CSGO skin się nie strzałeś. Teraz oczywiście mi leci. Nie, teraz mnie leci. Teraz im leci. Dokładnie tak. No, o to chodziło. Teraz im leci. Właśnie tak miało to by zostać powiedziane i tak już teraz mówię. Im leci, mi nie leci. Proste, proste, no nie? Czego tu można nie rozumieć? Na starcie no nie do końca. A co to w ogóle jest za naklejka? Too old for this. Okej, że zostałem na to. No, czaję, czaję. Kumam czaczuchę. Tak czy siak szkoda, bo dwie skrzynie Tigery i to jeszcze te 3% na które włożyłem turbo duży pitos. Nie poleciało totalnie nic, naprawdę. Mogłem dać 1%, zaoszczędzić dużo kasy.
Nie, tylko żebym tego nie zgarnął, błagam. Uff, dobra, chociaż to. Chociaż to. Widzu. Sytuacja wygląda w ten sposób, że normalnie bym coś powiedział. Być może bym się nawet podgotował tutaj, ale z racji na dzisiejsze profity, na dzisiejsze dokonania, to wstyd by mi było tak postąpić, więc po prostu powiem, że się zdarza, no bo tak się zdarza, że nie wszyscy zawsze wygrywają. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, klikasz w plusik, wpisujesz kodzik fijako, dzięki czemu masz oczywiście 10% bonusu do depozytu na CSGO Skinsie, wpłacisz tysiaka, masz 1100 i tak dalej. I darmowe 2 zł i 10 groszy, dzięki czemu otwierasz sobie darmową skrzyneczkę, na przykład taką, an indirect case, za 6,33 akurat naraz, bo ja otwieram 3 naraz, ale sobie otworzysz jedną. I tutaj masz na przykład Glock 18 Bunsen Burner, to jest chyba najlepszy skin do Glocka w całej historii. No ja to z takim to bym biegał po dedaście jak powalony, więc możesz sobie zgarnąć totalnie za friko. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że zostawisz tę łapeczkę w górę i że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!